Słodziunia, zagłosujcie na nią, bardzo zachęcam. Pimpek, na niego nie głosujemy, bo nie jest kurą. Oczywiście. Kulasia, zagłosujcie na nią, bardzo zachęcam. Franek, zagłosujcie na niego, bardzo zachęcam. Przystojny z niego gość, bo jest kogutem. Pelasia, głosujcie na nią, bardzo zachęcam. Reszta kur nie została wybrana do głosowania, a może jeszcze jakieś były, ale ich nie wymieniłam. O, to chyba Słodziunia. Taka gruba. Zagląda, chyba tęskni za mną. Chodźcie, kureczki. Ta, ale chuda, musi więcej jeść. I to była tylko reklama głosowania. Teraz będzie dużo takich reklam, dopóki głosowanie się nie skończy. Wtedy wybierzemy, która kura zostanie jeden dzień w kurniku. Ten cały pobyt tutaj będzie w podwórku. Pa, pa! I do zobaczenia na kolejnej reklamie głosowania. Pa, pa, słodziuniu. Słodkich snów.